O jest, działa! Uh, w końcu. Działa, działa, działa. Działa, działa, działa. Działa, działa, działa. Dobra, kurwa. Kurwa. Wyjdzie czat.
Jezu, jakiś kurwa lord. Miczalo, chodź H pięć bezelek.
Siema, siema, Sigma silny.
Pierdalaj.
Nie do ciebie mówię, bo ty i tak nie wyjdziesz.
No, z takimi itemami nie wejdę.
No ja sobie jakoś kurwa cztery cztery lepiej.
Add macro.
Pingwinem jestem małym.
Uciekłem. Lachon idzie, idzie Lachon jakby co.
Ile on.
Ale topór kurwa dał ty. Dobre. Już nie musisz mieć, ale jakby co. Jak...
Kurwa!
To wiesz, że oni cię wyjebią z tego na to.
Czemu?
No mówię do Bębena.
Czemu?
No tak jak boisz się w cztery cztery wejść na bezelek.
No, teraz się boję, bo jestem w lufach i z nikim nie gadam, debilu jebany. Ej, wyjebałem się.
Od kogo?
Wyjebałem się!
Lizak, ja pierdolę!
No kurwa, totem mi się nie założył!
Yy, chłopaki ciszej, proszę, siema się Sigma silny.
Ja pierdolę.
Na chwilę się wyciszę na Discordziku, bo tutaj, tutaj są krzyki lekkie. No co jest? Widzowie, czekajcie, resetuję szybko Minecrafta. Szybko giereczkę resetuję. Widzowie, czekajcie, sorry, sorry. Szybko giereczkę resetuję. Nie bądźcie źli. Nie bądźcie. Czekajcie, do topeczki dodam czasu trochę, bo... Siema, siema, Sigma silny. Czekaj, bo tutaj muszę naprawić. No, lekkie problemy. Lekkie problemy, ale no. Już mi się odpala Minecraft. Brgit. Chyba wskoczy. Nie wiem, kiedy wskoczy, ale... Ale no.
Czekajcie. Powinienem wskoczyć.
A dobra. Ja ci tu generalnie stoję i pilnuję tej gąbki, żeby nikt ci nie, nie brał.
O, jest.
Taka. Nie
Dobra, jest,
No.
chce mi się grać, kurwa, już.
jestem już. Jestem już.
Pisz do Lachoniastego.
Co mam do niego pisać, jak go nawet nie ma? No to sobie załóż drugie konto.
Yy. Ej, nie gadajcie tak, bo się odciszyłem.
Nie, pisz do chudego.
No Jezu, on ci i tak nie dał bana pewnie. Załóż sobie drugie konto, to jest takie ciężkie.
Tak.
No to nie dołączysz.
No to, bo nie chce mi się e-maila zakładać, debilu jebany.
Dobra, jest, działa już. Działa już, działa już, działa już.
Jezu, to jest pięć minut! Na Interii se załóż! To jest pół minuty!
No to mi kurwa załóż.
Nie chce mi się.
Siema, Sigma silny.
Ja se zakładałem, to jest piętnaście sekund. Wystarczy wpisać jakieś dane, ja się nazwałem Maciej, Maciej, Maciej jakoś tam.
Mm, mm, mm. Grasz o dziewięćdziesiąt tysięcy? Ej, Sigma silny chce zagrać o dziewięćdziesiąt koła. Gramy dzisiaj?
Rób gambling. A to właśnie, bo ty masz kurwa live'a.
Nie, no to po, później jak będzie więcej osób, to gamble zrobimy. Jak będzie więcej osób, to gamble zrobimy Sigma.
Miczalo?
Imię.
Miczalo.
Szymon.
Mic...
Dziewięć, piąty miesiąc luty, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty.
Tu, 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 tu. Czekajcie, bo mi słuchawki się tutaj ciągnie mi się kabel.
Dwa. Maciej Wik Cy
Czekajcie, jeszcze sobie z telefonu odpalę live'ika, żebym widział, jak to wygląda wszystko.
C interia kropka p l hasło.
Mm, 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 mm. Jest. Witam trzy osoby. Siema, Ku Kubek, siema, siema, siema.
Miczalo.
No, co tam?
A będzie gambling dzisiaj?
No nie! Zero H P już, kurwa, tego piszę.
No to idź z nim o kostium.
Nie, później, jak będzie więcej osób.
No, ale o jego kostium. Kto się wyjebał?
No to jak będzie więcej osób. I chu.
To nic.
E, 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 e. Topeczka top jeden tego, osiemset tysięcy widzowie.
Zamknij ryj.
Mm, mm, mm.
Założyłem. O kurwa. Kurwa.
E, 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 e.
Pierdalaj. Robię nowe konto.
Pięć. Czy co jest? To jest jakiś tego boss? Ej, bo boss jest teraz, ja zapomniałem. Zapomnieliśmy o bossie. To ja się zrespiłem.
Ej.
Ja się zrespiłem.
Nie ty.
Jezu, myślałem, że razy dwa jest. A to jakiś kurwa losowy efekt.
Czekajcie, muszę was podgłośnić, bo kurde trochę cicho jest. Staszka na pewno, bo...
Kurwa, jaki ja mam ten? Tą interię jebaną?
Ja wiem. I miałeś...
Szymon, Szymon Olszanicki był.
No i masz bana za likowanie.
Mm. Widzowie, jak coś, jak ktoś tego, jak ktoś będzie w topce, to dopiero skrócę czas. Witam pięć osób, witam. A jeszcze pinga na Discordzie tam. Mm, sorry, już nie dmucham. Kurde, jeszcze O B S-a muszę teraz na nowo. Git, git, git. U, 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 u. Co jest? Szklepa. Kurde, jakby go trochę przytrzymał. Kurde, nie. PayPal od piętnastu jajka cię swędzą, nawet Tromba i Jest mają piętnaście złotych ustawione. Nie ma, no ale kur... Kumasz, że tego PayPala da się cofać.
Ale Michelo to jest większy streamer niż Tromba jest i się pierdolcie.
PayPala da się cofać. No mogę ustawić od mniej, ale... Jak cofniesz PayPala, to masz perma.
Nie da się cofać już.
Da się. Bo testowałem. Z tego. Z Easym. No to czekaj, zmniejszę.
Kurwa.
Zmniejszę mu PayPala, ale no. Masz. Masz, zmniejszyłem. Fneli. No pewno Fneli, nie wiem, ja, ja tam wolę nie.
Ej, Domix będzie dołączać do NATO chyba.
No, niech się walnie w łeb najpierw.
Wypierdalaj.
No ja go tam lubię na przykład.
Nie, nawet nie, nie, ja nawet go nie pamiętam, tak szczerze.
Ej, schowaj się.
Ja pierdolę, ten Discord jest rozjebany.
Widzowie, jak tam wam dzionek minął?
O.
Źle, kurwa, źle. Źle!
Nie drzyj się! Sorry widzowie, sorry, sorry. Sorki, sorki.
Gramy, gramy gamble.
No to zaraz! No, jak będzie więcej osób.
Dymam cię w dupę.
Mhm. No That's not Dead wyszedł z serwisu. Nice.
O!
Jakiś Brybyl Patabim, pozdrawiam.
No mam, Szymon, daj mi linka. A czekaj, tu muszę siebie dodać.
Dwie osoby na live, what the shit. Czemu wychodzicie?
No i chuj, bo ja jestem, kurwa.
Nie, bo Lacho ma streama.
Pewnie ma tak krzywe nogi ekstra.
No to widzowie, czekajcie, zmniejszę topeczkę, jak się jeszcze nikt nie wbił. Na początku pięćset koło dam.
Jak zmieszczasz topkę? Ja się miałem wkleić!
Nie da się zmieszać topki, jak coś wysłał.
No dobra. No ale jeszcze nikt nie wysłał. Dobra, no to nie zmniejszam, widzowie, no. Sorry, sorry, ale...
No właśnie, kurwa!
Wy wkurzyliście.
Mm, Kopię ci tam chyba.
Dwie osoby na live, super.
No, jakiś kurwa Steve mi tu kopią.
Zastanów się!
Zabierz się.
Japa?
Jakiś grubas.
Ile zostało tej topki, bo ja tu zakładam coś.
jedenaście minut. Jak się ktoś wbije, to dopiero skrócę. Ci grubasy się tu biją. Kręgiel podłoga, ty, co on gra? Ej! Ty kręgiel, ciebie nie tego?
A kręgiel mnie nie pije.
Nie wiem. To nie jest ten kręgiel.
Nie wiem, kurwia mnie to już, ten Discord jebany.
Jarmy tu, u, u, u. Odpierdalam ci pedale jeban. Nie, dobra, kręgiel masz do mnie jakąś sprutę. Kręgiel jest z nami, czy o co chodzi? Żeby mnie zaraz nie wywalili z nosa na to. Bo mnie nie podoba.
Kręgiel jest od nas.
To to... To o co mu chodzi?
Chodź do Magenty. Chodź, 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 chodź.
Ci pruje grubas.
Skakujemy, czy nie?
Ej, Szymon, daj li linka do Discorda Lachona. Albo miczaloo, daj mi szybko.
Skak... Oj.
Nie mogę, live'a mam.
No to na chuj się tutaj wpierdalasz, kurwa.
No daj mi chuj.
Pewnie płacę, kurwa.
Ja pewnie nie.
Zamknij pizdę.
Witam cztery osoby na live. Nieźle.
Ej, dobra, bym mu zajebał listę, tak szczerze.
Elodomix.
Co to tam?
Nie, wypierdalaj mi z tym cfelem.
No to, no to jak chcesz, to se wyjść, no nie wiem, ja go, ja go tutaj zostawiam, bo nie wiem.
To wyjdę.
Ja nie mogę.
Wyciście się po prostu albo coś, nie wiem. Ja se kopię na bezelek, a Domix chociaż gra.
O! Maciek Big Bęben. siedem złotych, dzięki za siedem złotych, Maciek.
Ja...
I tylko jeden obsydian.
Co ty live'ą?
No.
Czas, kocie.
Ja sekska nabijam od zasady, bo będę go kupował.
Dasz sakwę, please?
Maciej Big Bęben.
To wejdź na bezelek, to będziemy mieć już.
sześć złotych pięćdziesiąt cztery grosze.
Nie, bo
Dzięki za sześć złotych pięćdziesiąt
Kropka.
siedziałam na to.
cztery grosze.
Czas, kocie.
A ja za coś, ga- ja za coś, gada, ja za coś gadała mnie?
Dzięki, Maciek.
Nie. Tylko że niby przekop przekopę tam dostajecie.
On jest kurwa głupi, jak ja już na to sobie siedzę. Ja mam wyjebane jajco.
Kocie, czas, kocie.
Zaraz, no kurde.
Ja, ja się
Zaraz, no.
Ma być.
odrobię.
Na co topkę masz, miczaloo?
Na sześćset koła.
Wy do akademii. Wy poszliście do akademii, czy co?
Ale co?
No ty.
Grasz o sto koła?
No, tych jakby...
Zaraz, no nie.
Zobacz sobie info tego, Ewo, bo
Zaraz, widzowie. Zara, jak się
Szymon.
teraz wszystkich
live rozbuje.
No co ty chcesz, bonbon?
jakby... Boże, cicho.
Zapro do Discorda Lachoniastego.
Nie mam zapro do jego D C. Miczaloo niech ci wyśle.
Wyślij mi, kocie.
Zaraz.
Idę się wylać. I ma być czas skrócony i wysłany zapro.
Spoko.
Pozdro.
On w ogóle w klanie robił jakieś ten, że trzeba wysyłać screen swoich itemów. Jakieś tier jeden, tier dwa, tier trzy i na przykład nie mogą gadać z lepszymi.
Pierdolisz.
Jezus.
No serio, to mnie tak wkurza.
Na tier jeden nie może gadać tier dwa.
Co to ty nie możesz sobie gadać z Kosem albo z Nemosem?
No właśnie, oni się ciągle sadzą na osoby.
No bo oni znowu będą duo przez jakiś czas i się znowu pokłócą.
Ostatnio był duo i od Raniasza bez klaty padł.
Kto?
No, ten jazda.
A, jazda. <laughs> Po trzecim. Pan,
Jestem już, widzowie, sorry, ale musiałem się wyciszyć. Bo tutaj hałas lekki. Trzy osoby na live, no nie no. Widzowie, weź się, weź się. Weźcie mnie nie zasmucajcie. Weź się tu uspokoi. A, a, a. Widzowie. To nie chcę mi się tego filmić. O, sorry, że mnie tak słabo było słychać, ale no. Mm, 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 mm. To paczka na sześćset koła. Za sześć złotych schodzi. Zaraz odzwonię. Czekajcie, bo tutaj dzwonią telefony. Dzwonią telefony. Odpiszę. Tylko. Po co on dzwoni, no? Debil ma tu skończony. Eee, jeszcze mi tego live'a z telefonu wywaliło. Widzowie, chce ktoś gambling zagrać? Chcieli się, chcia, chciałby ktoś gambling?
Czekajcie, bo to, czekaj, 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 czekaj. Mm. Pięć osób. Jestem już. Jakiś debil ma tu dzwoni do mnie.
O ja pierdolę.
Dawaj sto koła.
Zabijecie kosimy.
Tu czekajcie, muszę się zastanowić, bo wczoraj cztery bańki, cztery bańki na minus, więc... Cztery bańki na minus, więc nie chce mi się nawet. Więc muszę się zastanowić, czy gamble idziemy. Lachon ma jeszcze streama? O, nie ma Lachona. Dobrze, jest pięknie, jest pięknie. Lachon nie ma... Czy ma stream? Nawet jak ma z telefon, to walone.
To, to mi to odda wtedy.
Get ready with the mix!
A
A Bożydar wszystko sprzedał i kupił trzy nieloty, ty to widziałeś?
czemu niby?
Nie wiem, on jest głupi.
Ale jak trzy lata kupię, po co mu?
No jedną zabili i miał dać podział, ale Bożydar daje, ale Bożydar daje takie podziały, że najprawdopodobniej ten chłop dostanie maksymalnie dwa miliony z niej.
A to słyszałem.
O.
My ostatnio z Nemosem zabiliśmy mrówka po pierwszym pad.
A murwek to Stevie.
Ale wy bez, wy bez
To nie wiem. Ten, ciapacie szkarenepek.
Trzy osoby na live, no to nieźle.
Oni to w ogóle nie
Ej, kocie.
Co?
wchodzą nigdzie tu.
Skro- skrój czas, oszuście.
No bo Rej ma live'a, ty przyjebie mi
No Tario ma live'a, ten wieśniak.
Na twoim miejscu bym zrobił topkę na dwieście.
No nie mogę.
Ej, Kregiel pada!
A ja mam z kręgiem sojusz.
Czteropak jakiś gej.
Wy macie soja z królami?
No ja my mamy z każdym z G X-ami.
A oni na trapa biorą. Czekaj.
Bo my mamy sojusz z każdym, z Olikiem, Lachonem, Rejojem, Kręglem.
Mm, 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 mm.
Wy macie soja z tymi klosami, nie? Jeszcze.
No.
No ta.
To z kró- królami też?
Kto gada na rękawiczkach? Laczek gada. No tak.
No z królami chyba też jest, w sensie no z kręglem.
No tak. Znaczy ja z, ja z kręglem mam, ale nie wiem, czy to jest.
Aha.
I tego doda się nie opłaca.
Mm. Widzowie, top jedenaście tysięcy. trzy złote.
No wiem, właśnie też wcześniej myślałem o tym, bo jeśli oni mają soja z połową serwera tak naprawdę, z tymi najlepszymi to...
Jakby i tutaj się mega łatwo wystakujesz. Ja ani razu nie padłem na B S L jak dziś.
Widzowie jesteście? Napiszcie, jak wam dzionek minął. U, u, u. O, ue, ue, ue. Czekajcie, bo mi piszą coś.
E, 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 git? To dobrze, dobrze, Sigma silny. E, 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 dwie osoby na live.
A ja pytanie, w jakim ty secie chodzisz?
Są losu na lajki. No będzie na dziesięć lajków.
Trzy.
Losowanie. Tylko że na razie są trzy osoby na live, więc... Jest, nie, nie podwaliłem killa. Co to jest za giereczka? Giereczka się nie klei. Ci tego Fortnite Jumpera, a nie mnie, debile. No nie, no. Myślałem, że podwalę killa. Myślałem, że killa podwalę. Ale jakbym kilka podwalił... Uff. A nie podwaliłem. U, u. Widzowie, cztery minuty do końca topeczki. cztery minuty do końca topeczki. O. Co to jest za zamurowanie jakieś dziwne? Aha. No bardzo ostry jakiś, nie chcę mi się nawet go bić, bo i tak ucieknie. Ma ten kostium. Co jest? Elki nie mogę założyć. Widzowie, trzy minuty do końca topki. I za sześć złotych tylko topka. Mm, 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 mm. Chciałby ktoś gamble potem iść? Czemu taki... Czemu tak mało piszecie widzowie dzisiaj? No to jest jakaś sieka. No nawet nie chcę się tam przychodzić. Zaraz będą mnie tyrać znowu.
Dwie minuty do końca topki.
Pięć dni miałem tylko seta cztery cztery, jak on miał więcej długów niż kasy.
Jestem już.
No dobra, ale on nic nie zarabia. Ile on zarobił przez ostatni tydzień?
Mm. E, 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 e. Widzowie, top, topka za sześćset, na sześćset tysięcy. Witam sześć osób. Co, co ma takie lagi? What the shit?
A czemu tamten typ cię w ogóle bił? Ten typ, no to czemu cię bił? O.
Topeczkę widzowie macie na sześćset koła i za dwie minuty się kończy. O, tu jest jakiś domek. Lizek jakiś. Nawet ja tam nie będę wchodzić. Do tego domku. Zaraz mnie odjebią tam. Za pięćdziesiąt sekund koniec topeczki, widzowie. Za pięćdziesiąt sekund koniec topeczki. Za pięćdziesiąt sekund koniec topeczki. Widzowie, po tej topeczce chyba lecę, mi się nie chce live'ików robić dzisiaj. Troszkę. trzy, dwa, jeden. sześćset ka. No i widzowie, ja na dzisiaj live'ika kończę, mi się już nie chce. No i tyle. No i, no i, no i siemka, widzowie.